No szła woda, zdecydowanie. Dobrze, że dzisiaj mam odpowiednie obuwie. Wczoraj był problem. Trochę kamyczki wypuszczało, ale droga się trzyma, spoko. No, ładnie. O. I pola uprawne. Rewelacja. Urośnie tu wielkie nic. No. Znowu zachlapał aparat. Jeszcze parę dni deszczu i on się w ogóle nie otworzy. No, tu zaczyna być miękko.
Dobra, jedziemy, bo on nie
No jedziemy, bo tam
Strażacy.
jeszcze troszkę i będzie problem. O kurna. Dobra, spadamy.